Wszystko zaczyna się od pomysłu, od krótkiego, twórczego impulsu, który nagle zmienia twoje myśli, a te rozpalają emocje, które pchają nas do działania. Zaczynasz od szkiców, rysunków, szukasz inspiracji, dopracowujesz swój projekt w głowie i na papierze. Rozmawiasz z ludźmi, opowiadasz i zarażasz swoim pomysłem innych. Jak ważni są ludzie, przekonał się na pewno ten, kto choć raz zbudował samochód ze swoich marzeń. Każdy projekt to dziesiątki godzin rozmów, analiz, przymiarek, poszukiwań części i ludzi, którzy są w stanie dla nas je wykonać. Często stajesz przed wyborem: rzeźbić czy zlecić wykonanie brakującego elementu komuś, kto zrobi to lepiej, szybciej i dokładniej, niż sam byś to wykonał. W dzisiejszych czasach technologia pozwala na znacznie więcej niż 10 lat temu. Prototypowe detale lub części karoserii można wykonać przy użyciu drukarek 3D. Laserowe skanowanie powierzchni i projektowanie 3D nie jest dzisiaj niczym nadzwyczajnym, ale nadzwyczajne jest to, że dzięki tej technologii można puścić wodze fantazji. Boczne wloty a la Delta S4? Proszę bardzo. Turbofan na przednich kołach? Jasne, czemu nie? Druk 3D to nie droga na skróty. Projektowanie wymaga wiedzy, a druk 3D zajmuje wiele godzin pracy drukarki i pochłania duże ilości energii, ale ma kilka poważnych zalet. Prototyp możemy przechowywać na pendrive'ie, nie odkształci się, nie skoroduje i przez przypadek nie wyleci do śmieci. Jest powtarzalny i łatwo wprowadzić w nim kolejne zmiany. Gdyby nie druk 3D, to moja wizja nie byłaby tak spektakularna jak teraz. Owszem, wszystko można wykonać analogowo. Pozostaje tylko pytanie, czy warto? Tekst przygotował dla nas Michał Lawera.